Dzieci Babilonu to czwarta z moich książek, o której spróbuję Wam opowiedzieć. Po pierwsze, istnieje tylko jedno wydanie, oprawa miękka i standardowo skrzydełka ze zdjęciami i opisem poprzednich moich książek oraz krótkie info o autorze. Po drugie, ma niezwykłą okładkę z ogromnym przesłaniem walki i wiary w zwycięstwo. Przecież zapisane w Biblii pokonanie tak zwanego Wielkiego Babilonu to jeden z ważniejszych elementów powrotu do religijnej i świeckiej normalności. Gdy spojrzymy na przód okładki, zobaczymy jakby do połowy kartki pole z widocznym horyzontem, a następnie średnio zachmurzone niebo. Ze środkowej części pola wyrasta jakby drzewo, którego korzenie są w sporej części widoczne na ziemi. Jednak to nie jest do końca drzewo, ponieważ część pnia stanowi ramię ludzkiej ręki, a zamiast korony drzewa zobaczymy zaciśniętą ludzką pięść. Tło przedniej i tylnej części książki stworzono w kolorze szaro-niebieskim. Oczywiście, jak zawsze, na pierwszej stronie u góry wersja książek ze skrzydełkami mamy umieszczone pewne motto. Przesłanie, złotą myśl. Tylna część okładki to już standardowo info o książce. Podobnie jak w ostatniej tajemnicy początku końca, Ziemianach i wirusie, każdy rozdział zawiera dodatkowo grafikę. Grafikę ilustrującą lub zapowiadającą tematykę danego rozdziału. Jeśli chodzi o samą formę, to przypuszczam, że czytelnicy moich książek wiedzą, że zaistnieją przeróżne wątki i różne historie. Stąd spotkamy się w książce z różnymi opowiadaniami i nie tylko z jedną fabułą. Oczywiście sporo będzie się działo, bo nie unikam pisania w formie akcji i dialogów. W pierwszej części przeniesiemy się do Jerozolimy, do roku dwa tysiące trzydziestego czwartego. Tam niestety będą już mieszkać nieliczni wolni ludzie, niekontrolowani przez system. Nie mogę wam zdradzić, o co dokładnie chodzi, bo to by zabrało cały urok czytania książki. Druga część to podróż proroka do Australii. O jakiego proroka chodzi i po co tam pojechał, to oczywiście tajemnica książki. Kontrola umysłu za pomocą systemów komputerowych to dopiero przyszłość. Jednak sądzę, że dwie kolejne opowieści w tej tematyce powinny na Was zrobić wrażenie. Będzie też sporo w zakresie moich nowatorskich odkryć teologicznych. Mam nadzieję, że zainteresuje się też nimi nauka, bo są bardzo racjonalne i bliskie nam. Książka kończy się wyjaśnieniem, oczywiście zupełnie nowym w zakresie dotychczasowej wiedzy.
Tak zwanej biblijnej tajemnicy zawartej w Apokalipsie Jana, a dotyczącej kogoś, kogo w Biblii nazywano Mały Róg. To postać bardzo ważna, choć negatywna. Negatywna, bo miała wywrócić wszelkie wierzenia w przenośni do góry nogami, czyli zafałszować chrześcijaństwo. Kim jest Mały Róg? Co zrobił? Plus wiele innych tajemnic będziecie mogli odkryć, sięgając po książkę Dzieci Babilonu. Zapraszam do niezwykłych przygód i odkryć z tą właśnie książką.